Dzisiaj recenzuję dla Was hełm. Hełm z Ikei. Taki, który składamy z dwóch części. A tak naprawdę jest to coś, co wygląda jak hełm, a w rzeczywistości jest głośnikiem oraz taką delikatną lampką. Zapraszam na recenzję Vappeby.
Nie ognisko w lesie, wiatr smętną piosnkę niesie. Przy ogniu zaś drużyna gawędę rozpoczyna. Czuj, czuj, czuwaj.
Recenzja głośnika outdoorowego. Więc i piosenka musiała być outdoorowa, najlepiej taka, która się kojarzy z bardzo dawnymi czasami, kiedy jeszcze na przykład siedzieliśmy przy ognisku. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz sam byłem przy ognisku, ale z tym skojarzył mi się ten głośnik. IKEA wypuściła swój głośnik outdoorowy, który ma, lekko mówiąc, interesujący design, tak można go nazwać, i oczywiście to jest sprzęt, który musimy sobie sami poskładać. Wiadomo, jest to IKEA, więc w zestawie dostajemy hełm, cztery śrubki oraz jego, nie wiem jak go nazwać, no to jest ogółem uchwyt, ale też wygląda, nie wiem, jak taka ekstra jeszcze czapka na ten hełm, jakkolwiek nazwiemy. Głośnik outdoorowy, czyli właśnie idealny, żeby zabrać go ze sobą na ognisko, na grilla, albo w ogóle gdziekolwiek, gdzie będziemy na świeżym powietrzu, no bo zbliża się lato, no i pewnie będziemy więcej czasu na tym świeżym powietrzu spędzać. Powiedzmy sobie parę słów na temat tego głośnika. Ten głośnik ma w sobie dwie funkcje. Główną i bardzo mocno można powiedzieć poboczną. To jest naprawdę ta poboczna, ale do niej zaraz dojdę. Główna funkcja, no to jest to głośnik. Całkiem spory, dosyć ciężki. Więc spodziewamy się, że będzie dobrze grał i faktycznie tak jest. Zresztą potem puścimy jakąś muzykę, może nas YouTube nie wytnie. Jeśli chodzi o ten głośnik, to tutaj z przodu mamy pokrętło, za pomocą którego go włączamy i wyłączamy. Mamy przycisk tutaj uruchomienia samego głośnika oraz przycisk Bluetooth, dzięki któremu rozpoczynamy parowanie z naszym telefonem. No bo on się komunikuje z telefonem po Bluetoothie. Tradycyjnie jest to najlepszy protokół, kiedy jesteśmy z dala od naszego domu. Wi-Fi w życiu by tutaj nie dało rady, a z tyłu znajduje się przycisk włączenia podświetlenia. Teoretycznie jest to lampka, ale jak możecie zobaczyć, tego światła to za dużo nie ma. Tak bardzo delikatnie świeci, bardziej podświetla nastrojowo sam głośnik niż faktycznie daje światło. Możemy jeszcze je zmniejszyć. Wtedy już w ogóle daje prawie tyle światła co nic, no ale jeżeli puszczamy sobie na przykład tylko wieczorem, właśnie siedząc nad, nad jeziorem, to nie chcemy świecić wszędzie wokół, tylko ma być klimatycznie. Ciemność, widzę ciemność. Mniejszą ciemność, i większą ciemność. To jest maksymalna jasność tego głośnika z funkcją lampki, dzięki czemu możemy sobie doświetlić stół, na którym on stoi i kilka rzeczy wokół. Raczej, tak jak wspominałem, jest to bardziej takie klimatyczne światełko niż faktyczna funkcja lampy. Waga tego głośnika to jest półtorej kilo, więc jest on stosunkowo ciężki. Szczególnie gdybyśmy go chcieli na przykład zabrać ze sobą, podejrzewam, gdzieś w samolocie. To już jest dosyć duży i ciężki. Bardziej do samochodu, gdzie wrzucamy dużą ilość rzeczy i wtedy będzie ok. To jest głośnik trzysta sześćdziesiąt, czyli sam dźwięk nie wydobywa się z jednej strony, tylko jest wszędzie dookoła, dzięki czemu możemy sobie zrobić faktycznie jakąś imprezę przy grillu i muzyka będzie wszędzie wokół nas. To jest na pewno jego bardzo duża zaleta. Tak jak Wam wspominałem, komunikacja jest po Bluetoothie, ale on ma jeszcze jedną funkcję, całkiem fajną, tak zwany Spotify Tap. Czyli jeżeli go sparujemy z aplikacją Spotify, ja osobiście jestem zwolennikiem Apple Music, ale wiem, że na pewno to również działa z Tidalem. Wtedy, gdy naciśniemy ten przycisk, to on zacznie grać ostatnią piosenkę, która była na Spotify. Taka całkiem fajna funkcja, bardziej dodatek niż, niż coś, co będzie przeważało na szale tego, czy go kupić, czy nie, ale warto o tym pamiętać. Jeśli chodzi o głośność tego głośnika, to na średnim, na średniej głośności to jest około sześćdziesiąt pięć decybeli, na maksie osiemdziesiąt pięć decybeli, więc gra naprawdę głośno i dobrze. Jeżeli chodzi o basy, to jest fajnie, naprawdę czuć te basy, nawet jeżeli mamy jakieś fajniejsze kawałki, to on jest w stanie wyciągnąć, tą, wyciągnąć te dźwięki i tutaj zarówno jeżeli puścicie sobie disco polo, rocka, jakiegoś popa czy cokolwiek innego, to on ze wszystkim sobie da radę. Nie mamy jakiegoś bardzo płaskiego dźwięku, tylko tutaj naprawdę IKEA wrzuciła całkiem fajny sprzęt do środka i możemy realnie dobrze się pobawić, a nie tylko udawać, że mamy fajną muzykę na dworze. Oczywiście ta świetna muzyka, no to nie jest tylko i wyłącznie zasługa IKEA. Jak się domyślacie, no to IKEA współpracuje z Sonosem i to jest po prostu głośnik, który jest dzieckiem ich obu, IKEA oraz Sonosa. Dzięki temu mamy składany, ciekawy design oraz bardzo dobrej jakości dźwięk. Jeśli mamy głośnik outdoorowy, no to zależy nam na tym, żeby on był w stanie długo grać. I tutaj IKEA całkiem fajnie się postarała. Dzięki temu, że ten sprzęt jest naprawdę ciężki, więc oczekiwalibyśmy, że będzie w stanie długo grać i tak faktycznie jest, bo jest on w stanie grać dwanaście godzin. Więc na pewno to jest jego spora zaleta, bo wytrzyma każdą dłuższą imprezę. Oczywiście nie jakąś ekstra długą studencką imprezę, która trwa trzy dni, czy na wesele też raczej nie da rady, ale jeżeli weźmiecie go do, na grilla i będziecie go doładowywać w trakcie tych kilku dni, to spokojnie da radę. Jeśli chodzi o ładowanie, to tutaj z dołu jest sprytnie ukryty złącze ładowania i ładujemy go przez kabel U S B C. Więc fajnie, nowocześnie to lubię. Sama ta rączka pełni też tak naprawdę dwie funkcje. Z jednej strony mamy możliwość przenoszenia go, a z drugiej możemy go na przykład powiesić na gałęzi na drzewie. Soszi, gdy go testowała, to właśnie w ten sposób przy ich food trucku sobie go e, powiesili i on sobie tam Wisiał, no i grał przyjemnie wszystkim osobom wokoło i to spokojnie dawał radę. Ta rączka jest naprawdę wytrzymała, więc nie ma się czego obawiać, że mimo tego, że sam głośnik jest ciężki, to ona się nie złamie, ten plastik jest solidny. Całe to wykonanie jest solidne. Oprócz tego, że wygląda jak hełm Vadera, ale no cóż, każdy ma swoje jakieś przywary. To teraz puśćmy na przykład nasze intro na SmartMe, żeby pokazać Wam, jaka jest głośność i jak wygląda właśnie to kręcenie kółeczkiem, które pozwala na to, że ona się zmienia. Działa fajnie. Zresztą mogliście usłyszeć, że te dźwięki były naprawdę głębokie, tak jak Wam mówiłem, więc tutaj Sonos postarał się, żeby ten głośnik był naprawdę dobry. Cena głośnika w kształcie hełmu Vadera to jest dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Możecie go kupić w, na IKEA online, w sklepach stacjonarnych, albo wejść na Allegro i tam chyba sporo przepłacić, bo widziałem, że ludzie go spróbują sprzedać jakieś cztery pięć stówek. On tyle nie kosztuje, kosztuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Jeżeli ktoś chce więcej, to chce sobie zrobić niezłą marżę. O tym e, pamiętajcie. Więc e, warto czy nie warto? Moim zdaniem warto. Jest fajny, jest jeszcze w kolorze takim oliwkowo-zielonym. My dostaliśmy kolor szary, w tych dwóch możecie go dostać. Jest na pewno nietypowy, więc jeżeli lubicie coś ciekawego, innego, to myślę, że warto. A czy w podobnej cenie dostaniecie J B L, które grają lepiej? Myślę, że tak, jeżeli dobrze poszukacie. Więc to nie jest najlepszy głośnik, który oferuje jakość dźwięku do ceny, ale ten, ta jakość dźwięku do ceny moim zdaniem jest akceptowalna, a design sprawia, że warto się nad nim zastanowić. No i ma tą taką lampkę od dołu, więc w sumie całkiem spoko. Ja dziękuję Wam za dzisiejszą recenzję. Serdecznie zapraszam Was do lajkowania naszych filmów, subskrypcji, klikania w dzwoneczek i do oglądania pozostałych filmów SmartMe.